Mole foce zjadły futro. Czekam na spacer, wyjdę jutro. Poszła foka do oposa. Jestem naga, jestem bosa. Co ja teraz biedna pocznę? Daj choć futro zeszłoroczne. Opos tylko drzwi zatrzasnął. Każdy nosi odzież własną. Poszła foka między bobry. Może będzie kto tak dobry i ponosić futro da mi. Futro przecież się nie splami. Bobry rzekły na to: Foko, bieda u nas jest w tym roku. Może jednak ci niedźwiedzie dopomogą w twojej biedzie. Ale niedźwiedź tylko mlasnął. Każdy nosi odzież własną. Poszła foka do borsuka. Może pan mi coś wyszuka? Borsuk zmierzy ją z wysoka. Pan jest po prostu foka. Nie pomogły również lisy. Lis przeważnie sam jest łysy. Nie zostało gronostajów, szerszel kazał przyjść w maju. Jeszcze gorzej poszło z lutrą. Skunks miał w pralni swoje futro. Poszła foka w złym humorze, nikt mi widzę nie pomoże. Pozbierała na dnie szafki zniszczonego futra skrawki i zaniosła do kuśnierza. Kuśnierz mierzy i przymierza, poupinał skrawki modnie, potem sił przez dwa tygodnie. Lecz by dziury zaszyć w futrze, musiał futro zrobić krótsze. Jak tu foka w złość nie wpadnie, ale mnie to pan ubrał ładnie. Przód jest krótszy od wcale, moich rąk nie widać wcale. Pan mnie zeszył nogi obie, co ja teraz biedna zrobię? Kuśmierz mruży jedno oko. Trudno, będzie pani foką. Odtąd foka nieszczęśliwa już nie chodzi, tylko pływa.